O, o, chyba się zgubiłem! A, gdzie się kończy ten las? A, da, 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 da. O, nigdy się stąd nie wydostanę! A, o.
Sami, patrz, co przyszło.
Pizza? Na nią zawsze jestem gotowy!
<laughs> Nie, co to?
Co to znaczy nie? Taki szmat drogi pokonałem tylko po to, żeby usłyszeć, że to nie pizza? Mów, że co to takiego?
Nasz nowy projekt. A, a gdzie ty tak niby wędrowałeś?
Przez gęsty las! Zmierzałem w sumie ku oceanowi.
Wobec tego trafiłam w dziesiątkę z dzisiejszym projektem.
Co to takiego? Pokaż mi!
Zaraz zobaczysz. Hej, kochani! Dzisiaj pomożemy Samowi znaleźć drogę do domu.
Ale ja się wcale nie zgubiłem!
<laughs> Wybacz. Dobrze. Sporo tu elementów. Rozpakujmy je wszystkie.
O, Sue, znasz to uczucie świeżej morskiej bryzy we włosach?
A że niby ty je znasz?
No, chodzi mi o to muskanie skóry, od którego ma się gęsią skórkę.
A, myślałam, że tylko od Nutelli masz te przyjemne ciarki. <laughs>
Ach, to niezapomniane uczucie, kiedy stajesz się jednością z matką naturą. Ach, w sumie, co ty tam wiesz? Nigdy nie byłaś na otwartym morzu.
Ech, może zamiast wymyślać niestworzone rzeczy, weźmiemy się za sprawdzanie zawartości tych woreczków?
Dobra, co tam w nich jest?
Teraz nie wiem, czy chcę ci je pokazać.
No weź, przecież tylko żartowałem!
<laughs> Jak myślicie, co jest w środku?
Mm, wygląda jak części jakiegoś promu kosmicznego. Wiem, to na bank raca! Przydaje się, kiedy ktoś zagubi się na morzu.
Wow, Sami, skąd ty tyle wiesz o racach?
Proszę cię, każdy szanujący się wilk morski to wie.
Każdy szanujący się kto? O czym ty mówisz?
Wilki morskie to bardzo doświadczeni marynarze. Naprawdę wszystko ci muszę wyjaśniać.
To ile mamy na świecie oceanów, panie wilku morski?
Pięć! Mamy ocean spokojny, atlantycki, arktyczny, indyjski i południowy, który został odkryty w roku dwutysięcznym.
Wow, Ocean Południowy? Pierwsze słyszę. Dobrze jest znać kogoś, kto lubi encyklopedię. <laughs> Okej, pod koniec wyjdzie nam zegar z latarnią wśród morskich fal. Pozbędę się zbędnych części.
Ach, latarnia wśród morskich fal. Marzenie.
Zaczynajmy! Najpierw pomalujemy wszystkie elementy, żeby były bardziej wyjątkowe.
Ach, ta szarość już zawsze będzie mi przypominać ten dzień, kiedy pozostawiono mnie samego na pastwę losu.
Ach, przestań już. Zgubiłeś się w swoim pokoju, a nie na morzu.
Musisz mi psuć dramatyczny nastrój.
Jeśli chcecie trochę przyspieszyć, weźcie grubszy pędzel. Wszystko dokładnie pokryjcie. Nie zostawiajcie śladów. O tak.
A dodamy jakieś gwiazdy? Są takie piękne!
Pewnie, ale trochę później. Teraz spróbuję zrobić przejście między kolorami. W ten sposób, powolutku. Jeśli też lubicie tak malować, to dajcie nam łapkę w górę. Dobrze. Wow, spójrzcie na ten kolor! Fantastyczny! Jestem pewna, że wyjdzie nam mega realistyczne morze. Mam tylko nadzieję, że Samiemu też się spodoba. I kolejna część. Okej, nie ma co się spieszyć, kochani. Powoli i dokładnie. Sami? Przyniesiesz mi kolor na nasze gwiazdy?
Pewnie, już idę! Jestem!
Dziękuję. W końcu mogę namalować gwiazdy.
A wiecie, że na niebie jest ponad sześć tysięcy gwiazd? Ale z ziemi widać tylko połowę z nich.
Nasze będą maleńkie. O takie, łatwizna.
Nie zapomnij o wielkim wozie i gwieździe polarnej!
Jakbym śmiała.
Złożyłem latarnię!
<laughs> Przecież była złożona.
Nie, ta nie była. Zobacz!
Wow, dziękuję. Dobra robota. Pomalujmy ją jeszcze. I to ja rozumiem. Super.
Suzy, ty przyklej latarnię, a ja skoczę po jej podstawę.
Nie ma problemu, już się robi.
Mogłabyś jeszcze wytłumaczyć widzom, po co nam to coś? Może nie oglądali filmiku z Totoro i nie wiedzą.
To podstawa naszej latarni oraz pokrywa mechanizmu zegara. Przykleję ją tutaj.
Teraz pora na kółeczki.
Dzięki nim uzyskamy efekt trójwymiaru. Pomalowaliśmy je na ten sam kolor.
To ja w międzyczasie zaproszę na kącik interesujących faktów dwójka sama. Wiecie, że pierwsze latarnie były po prostu ogniskami? Ludzie rozpalali je na brzegu, żeby płynące nocą statki nie zabłądziły. Teraz ty, Suzy!
W tamtych czasach nie dysponowano odpowiednimi przyrządami do patrzenia w dal. Sami?
Potem do rozpalania zaczęto używać nafty i węgla zamiast drewna. Dziś większość latarni jest sterowana komputerowo, więc zawód latarnika powoli odchodzi do lamusa.
Teraz przykleimy drugą warstwę.
O, ale ekstra! Będziemy mieć dwa zegary! Tylko po co?
Co to? Lody miętowe? Pycha.
Gdzie? Czekaj, zaraz wracam!
<laughs> Ale on jest łatwowierny. Mam nadzieję, że się na mnie za to nie obrazi.
Su, jak mogłaś? Wiesz, że kocham słodycze. To był cios poniżej pasa.
<laughs> Wybacz, potrzebowałam chwilki dla siebie. Teraz najlepsze. Będziemy malować pistoletem natryskowym.
I użyjemy dwóch kolorów, niebieskiego i białego. W ten sposób uzyskamy płynne przejście między dwoma barwami.
Zgadza się, zacznę od niebieskiego. Tylko nie zapomnijcie zabezpieczyć powierzchni jakimś papierem. I poproście dorosłego o pomoc. O tak, uwielbiam ten sposób malowania. A wy? To świetna zabawa, prawda? Teraz domaluję falę białym kolorem. Nie bójcie się, że popełnicie jakiś błąd. Niech pokieruje wami wyobraźnia. Jeszcze trochę tutaj. Wow, ale to fajnie wygląda. Super! Okej, fale skończone. Wiesz co teraz sami?
Tarcza zegara!
Dokładnie. W samą porę. Dobrze.
Jeszcze tylko mechanizm i zegar gotowy.
Tu umieszczę serducho naszego zegara. Najpierw wskazówka godzinowa, potem minutowa. Dociskamy, a na końcu sekundowa. Spójrzcie na nasz zegar. Wygląda cudownie. Sami zobaczcie.
Jak to? Zgubiłem się! O, rety kotlety, wokół tylko otwarta woda! O, źle to wygląda! A zaraz zaczną się halucynacje! O, statek sama zboczył z kursu! Już nie ma dla mnie ratunku! A nie jadłam od kilku tygodni! O, zbliża się sztorm! Uwaga, będzie kołysać! A, nie denerwuj się! Nic się takiego nie stanie! A, coś niedobrego się zbliża!
Sami, gdzie jesteś? Co tu się dzieje?
Czy to Sue? Słyszałem jej głos!
Szukałam cię, bo chcę ci pokazać nasz projekt. Co ty tu robisz? Wszystko w porządku? Spójrz na siebie.
A, Suzy, uratowałaś mi życie! Nie wiem, co bym poczuł, gdybyś tu nie przyszła! Jejku, co to był za projekt? Łapka w górę i subskrybujcie nasz kanał!
O, Sami. Kochani, mamy mnóstwo pomysłów na nowe projekty. Oglądajcie nas, pa!
Już nie boję się podróżować. Może wybierzemy się kiedyś w przyszłość.
Co takiego? <laughs>